Żeby w Polsce było lepiej, trzeba zlikwidować ZUS. No ale zaraz, z czego będziecie wypłacać emerytury? Pozostawicie seniorów bez emerytur? To, że postulujemy likwidację ZUS-u, nie znaczy, że zostawimy seniorów bez emerytur. Otóż dla prawicy prawa nabyte są święte. Jeżeli dana osoba ma na swoim koncie konkretną liczbę przepracowanych lat pracy i kiedy zaczynała swoją pracę zawodową, to usłyszała, że po przepracowaniu tych lat będzie miała emeryturę, to bez względu na wszystko musi mieć tą emeryturę. Ale z czego będziecie wypłacać te emerytury, jak nie będzie ZUS-u? Już obecnie ZUS jest bankrutem, do którego Skarb Państwa dopłaca ogromne pieniądze. To znaczy, tak jak obecnie dosypujemy z budżetu państwa do ZUS-u, dalej będziemy to robić być może w większym stopniu. Musimy otworzyć drzwi, aby ludzie mogli wychodzić z tego systemu, jakim jest ZUS. Co nie znaczy, że ci, którzy w nim zostaną, zostaną bez niczego. Co więcej, każdej osobie, która zdecyduje się pozostać w tym systemie, jeżeli do niego weszła do tej pory, po upływie konkretnych lat pracy tych ludzi dalej będziemy musieli im wypłacić emerytury, ponieważ to jest umowa, na którą oni się zgodzili, wpłacając pierwszą składkę do ZUS-u. Być może za nich tą składkę wpłacił ich pracodawca. I w związku z tym oni już w tym systemie są, jeżeli będą chcieli w nim pozostać, będą mieli do tego prawo. Chodzi o to, żeby młodzi ludzie mogli z tego systemu się wypisać.